Sandro, tutaj pytasz się o związek pomiędzy koziorożcem a strzelcem. Tylko trzeba wziąć pod uwagę jeszcze jedną rzecz, której ja nie powiedziałem, nie wszystko muszę od razu mówić, wiesz, bo to, gdzie tutaj napisałaś, to jest archetyp pomiędzy. Teraz tak. Oni oboje są nie więcej jak 10 stopni od siebie, czyli słońca są prawie że w koniunkcji. Do 10 stopni światła nazywamy koniunkcją. To znaczy 10, wiesz, dni w założeniu. Niech będzie, bo przecież jeden dzień to jeden stopień. Na kole. Chodzi o zodiak koło, o tak zwanym plan. Mogły także wziąć inne planety, musiały wziąć inne planety udział. Przypuśćmy w założeniu, niech będzie koniunkcja Księżyca ze Słońcem. Obojętny znak. To mogą być dwa wodniki, dwa koziorożce i nie rozłączą się. Czy może być znak po znaku, czy może być nawet kwadratura i będzie to idealny związek. Planety pokazują zupełnie coś innego niż to, co pokazuje zodiak. Zodiak jest wstępem do gry, bo tak jest ładnie, a potem dalej już wewnątrz naszej psychiki znajdują się planety i te planety pokazują nam drogę. Przecież znasz wspaniałe małżeństwa, przypuśćmy pomiędzy koziorożcem a rakiem, a znasz tragiczne małżeństwo, przypuśćmy pomiędzy rakiem a koziorożcem. <laughs> Więc wiesz, to powiedzmy, że jest reguła, tylko to jest reguła archetypu, archetypu podstaw. To, że tutaj osoby się wypowiadają, to tylko dlatego, że poznały archetyp związku i ten związek się rozpadł. Przypuśćmy w założeniu, czy się związał, ale ty poznałaś związek planetarny, który zawsze będzie istniał. Ja nie mam ich danych, bo trzeba mieć i dane miejsce i wiesz, gdzie się osoba urodziła. By nawet czy godzina powinna być godzina, ale jak nie ma tej godziny, też już można wiele powiedzieć. I oczywiście, że i może być to związek, który nie przetrwa jakby do końca swoich dni, ale to jest, powiem ci, że tak nieprawdopodobne, Bo jeżeli światła łączą, to łączą już naprawdę na bardzo długo. Jeżeli tak jak tutaj jest taki związek, gdzie jest poniżej właśnie tych 10 dni, różnicy to są doskonałe. Ale powiem Ci, że ja mam przykład związku, tylko nie pamiętam, czy ona, czy on. On jest z początku barana, ona jest z końca barana, z samego końca. I są doskonałym układem partnerskim. I wiesz, czasami się przyglądałem się, ponieważ ich bardzo mocno analizowałem, oni pozwolili na to. To były moje początki jakby królewskiej wiedzy. I w tym momencie, wiesz, po prostu byłem lekko, no powiedzmy, że zszokowany, jak to możliwe. Ale jeszcze właśnie nie brałem tych planet pod uwagę, a planety ich tak bardzo mocno związały. I tutaj trzeba się doszukiwać tej fascynacji jedna drugą osobą, więc to, co jest najpiękniejsze, to nazwijmy to gruchaniem na jednej gałązce. Co jest, a cóż więcej można powiedzieć. Dziękuję Ci bardzo za wpis i jednocześnie do zobaczenia. Cześć.